Witam w kolejnym odcinku programu Gość TEMI. Znajdujemy się w Stowarzyszeniu Przepraszam, a moim gościem jest Piotr Solecki, człowiek, który odpowiada za to stowarzyszenie. Dzień dobry, Piotrze.
Dzień dobry.
Piotrze, Stowarzyszenie Przepraszam, wcześniej Klub Muzyczny, jest miejscem legendarnym. Rozbrzmiewały tutaj chyba wszystkie gatunki muzyczne, jakie znamy. Powiedz nam, jak od kuchni funkcjonuje to miejsce?
Od kuchni? <laughs> To jest bardzo ciężko powiedzieć.
A od kuchni, dokładnie.
To jest bardzo ciężko powiedzieć, bo to uzależnione jest od tych osób, które chcą cokolwiek zorganizować tutaj w stowarzyszeniu. One zgłaszają się do nas, prawda? I my im pomagamy w realizacji ich celów, planów, działań, czegokolwiek chcą zrobić.
Czyli mówisz, że osoby do ciebie się zgłaszają, ale czy, czy też wy szukacie osób, które mogłyby tutaj wystąpić, zagrać koncert?
Znaczy tak, na początku szukaliśmy. W tym momencie, powiedzmy, jesteśmy tak już znanym, jedynym w sumie, jak to niektórzy mówią, miejscem w Tarnowie, gdzie sceny, artyści alternatywni, scena alternatywna dzwonią do nas i kontaktują się z nami, żeby cokolwiek zrobić.
Bo właśnie, bo gdyby nie Stowarzyszenie Przepraszam, to młode lokalne zespoły raczej w Tarnowie nie miałyby gdzie zagrać, gdzie zagrać w klubach oczywiście.
Nie do końca się z Tobą zgodzę, bo są miejsca w Tarnowie, w których można zagrać i to są osoby bardzo mile widziane, natomiast nie każdy, jak to ja nazywam osobiście, chcą grać do kotleta. Na przykład są arty, raczej są artyści, muzycy, ktokolwiek, występują bardzo często w restauracjach i tak dalej. I później się żalą, że właśnie grają do kotleta. A oni chcieliby przedstawić się większej publiczności, coś pod tym względem zrobić i wystąpić, powiedzmy, na jakiejś scenie. I jedyną sceną praktycznie w tym momencie na rynku, no to jest nasza scena.
Miałem na myśli takie granie klubowe, no kiedyś pamiętam, chyba trzy lata temu to było gdzieś Tecek miał ciekawą ofertę, zagrali chyba miesiąc koncertowy i potem nagle, nagle to zniknęło.
Że wiesz co, Krystian, mnie jest trudno wypowiadać się na temat innych instytucji, które zajmują się koncertami. Natomiast no, my skupiamy się na tym. To jest nasza główna dewiza. Czas od, tak jak ostatnio, dwa dni temu miałem telefon od pana, który znowuż zadzwonił do mnie odnośnie stand-upu. Ja mówię, że my się nie specjalizujemy w tym, mamy ograniczoną ilość miejsc, którą możemy tutaj zrobić i bardziej poleciłem inne miejsce w Tarnowie, które, które właśnie specjalizuje się pod tym względem. Natomiast no, nie wiem dlaczego pojawiają się też stand-uperzy tutaj.
Znaczy pewnie dlatego, że też kilka występów stand-uperów miałeś. Miałeś Kubę Ćwieka, Lobo.
No tak.
Zresztą to są sławna historia, bo oni się pojawili jeszcze podczas pierwszej pandemii, która jeszcze trwała, nie wiadomo kiedy był kiedy będzie lockdown zdjęty, a oni ustalili termin, że wtedy i wtedy wystąpimy tutaj. No i tak, i tak wracają.
I chyba mają chyba wrócić.
Tak, mają wrócić. Dwa razy się nie udało ze względu na to, że a za pierwszym razem y, zarówno, y, najpierw jednego artystę tutaj a dorwała pandemia, raczej nie pandemia, tylko właśnie a choróbsko i później drugiego. I tak, tak na zmianę.
Ja też pamiętam, że w czasie ostatnich wyborów samorządowych w dwa tysiące siedemnastym roku pojawił się w Tarnowie kandydat na prezydenta, który chciał otworzyć tutaj klub muzyczny. No niestety, jak wiemy, to się nie udało. A czy właśnie nie miałeś takiego pomysłu, żeby rozszerzyć działalność Stowarzyszenia Przepraszam, zrobić z tego jakiś większy klub muzyczny?
Biorąc pod uwagę różne czynniki, bo to nie jest tak, bo to można zrobić różne rzeczy ładne i piękne, tylko niestety trzeba mieć fundusze. E, cała pandemia, ten okres od momentu dwa lata temu, kiedy zaczęła się, e, pojawiły się różne problemy, a przede wszystkim problemy finansowe. <clears throat>
No i też zatrzymanie tej branży.
No i też wstrzymanie tej branży, chociaż z drugiej strony nam na przykład podczas drugiego, drugiej tej fali pandemii udało się na przykład zaprosić parę osób, które, z którymi nagrywaliśmy koncert, raczej to były tra- takie transmisje przez Facebook online, żeby ludzie też zobaczyli, że jednak żyjemy, że coś się jednak dzieje, a później wyszło tak, a nie inaczej.
Tak, a nie inaczej, ale to chyba też była bardzo popularna wtedy metoda, że jeśli nie możemy grać na żywo, no to gramy przez internet.
No tak, ale to nie jest to samo, co odbiór. Krystiana, idąc na koncert, chcesz spotkać artystę, chcesz się bawić, chcesz poczuć ten klimat, ten, całą tą, a, te feromony, które w powietrzu gdzieś buzują, prawda? A y, siedząc przed komórką, komputerem i tak dalej, oglądając, to nie jest to samo. Jednakże powiem, że byłem zadowolony, bo jednak odbiór tych y, koncertów online był bardzo duży.
Masz w planach dalej to robić, jeśli znów doszło do zamknięcia lokali?
Znaczy powiem tak, myśmy doszli do wniosku, znaczy ja doszedłem do wniosku, zresztą z całym zarządem stowarzyszenia, doszliśmy do wniosku, że każdy koncert w tym momencie nagrywamy. I gdyby, nie daj Boże, zaszła taka sytuacja, że koncert, mówię o koncercie, ale mówię też o innych rzeczach, które się tu odbywają, Jeżeli zaszłaby sytuacja, że znowuż będzie lockdown, że znowuż nic nie będziemy mogli nadawać, wtedy będziemy powtarzać to wszystko, co się działo. Żeby ludzie mogli wrócić do tych wspomnień, gdzie tam uczestniczyli albo nie mogli uczestniczyć i żeby sobie powtórzyli całą sytuację, jaka była.
To ja żałuję, że nie nagrywaliście od początku tych koncertów. Pamiętam, że tutaj działy się bardzo ciekawe rzeczy.
Tak, ale wiesz, nikt nigdy nie pomyślał, że cokolwiek takiego będzie miało miejsce. W chwili obecnej sytuacja nas nauczyła tego, że musimy nagrywać. Tak samo na przykład pytałeś się o Lobo, czy też innych dwóch stand-uperów, którzy tu byli. I za każdym razem ja im mówię, ja sobie ten wasz występ nagram, ale gdyby zaszła taka sytuacja, dopiero wtedy ten występ się pokaże u nas na stronie. I oni się na to zgadzają. Są jak najbardziej za, bo wtedy mają większe zasięgi, każdy o nich pamięta, zupełnie inaczej to wygląda.
No jest to na pewno bardzo ciekawa metoda, ale powiedz mi, bo jak już wszyscy dobrze wiemy, most w Ostrowie nie zostanie otwarty pierwszego kwietnia.
Mhm.
Ale pierwszego kwietnia zagra u Ciebie Zenek.
Zenek.
I to nie jest żart.
I, ran, i Ranko Okulele.
Dokładnie. Powiedzmy może jaki Zenek, bo pewnie niektórzy mogą pomyśleć, że Martyniuk.
Zenek Kuput... <laughs> No, zawsze mówię Zenek, ale nie Martyniuk. Jak to.
Dokładnie.
Natomiast Zenek, no to jest specyficzna osoba, bardzo otwarta, uśmiechnięta. E... I on mnie, powiem, powiem Ci tak, Krystian, on mnie zaskoczył, bo zadzwonił do mnie, że chce zagrać pierwszego kwietnia tutaj w stowarzyszeniu. Sobie myślę, okej, nie ma problemu. Więc myślałem, że albo jako Zenek, albo jako jego zespół drugi. Natomiast on mówi, nie, tu Cię zaskoczę, to będzie koncert akustyczny i będzie jeszcze Ranko Okulele. I zrobimy zupełnie coś innego, czego jeszcze nie robiłem. I zaczyna właśnie też ten koncert, tak, tę, tą trasę chyba koncertową, jak dobrze pamiętam, to zaczynają właśnie od Tarnowa.
Od Tarnowa, ale też w Tarnowie dzięki Stowarzyszeniu Przepraszam będziemy mogli chyba po trzech latach usłyszeć w końcu Maksa Kwapienia.
O tak, to jest śmieszna sytuacja, bo ja go zmusiłem do tego, żeby zagrał.
Trzeba było go zmuszać?
Tak, bo Max mi obiecywał, o, o już trochę czasu, że zagra. Natomiast no ostatnimi czasy, znaczy ostatnimi czasy, jakoś tak się, a polubił post na stowarzyszeniu, przepraszam, więc, więc zobaczyłem, że a, jest dostępny online.
Dobry początek.
Wysłałem do niego wiadomość, nie powiem jaką, bo to są nie, słowa niecenzuralne i powiedziałem, że wtedy i wtedy grasz. A on mówi, no niestety nie mogę, bo coś tam, coś tam, ale ten termin mam wolny, więc grasz. <laughs> Nie masz innego wyjścia.
<laughs> I z tego co widziałem, też to będzie koncert bez prądu.
Tak, to jest koncert akustyczny. On wystąpi wtedy ze swoim kolegą.
Bo nie zawsze chodzi o to, żeby koncerty były pełne zespoły i tak dalej. Czasami wystarczy, że jedna osoba będzie chciała zagrać. Proszę bardzo, jesteśmy otwarci. Zresztą ja pamiętam, bo jesteśmy w stowarzyszeniu, przepraszam, te, y, ten lokal to kiedyś to było y, Cafe Piano. I jak ja byłem bardzo, bardzo młody, bo jeszcze nie miałem osiemnastu lat, ale tu przychodziłem, tutaj spotykała się tarnowska bohema. I mnie się podobało jedna rzecz. Kiedyś muzycy przychodzili, prawda, do baru, sobie tam wódeczkę pili, a nie wiem, koniaczek, cokolwiek chcieli. W pewnym momencie, tak gdzieś około północy, nagle jeden nie wiadomo skąd wyciągnął skrzypce, drugi wyciągnął fujarkę, trzeci wyciągnął cokolwiek innego i powstawało tak zwane jam session. I nagle wszyscy grali, czego w tym momencie w Tarnowie nie ma, a chciałbym to wskrzesić takie coś w Tarnowie. Moją, moim, my, moim zamysłem jest takie, żeby właśnie w stowarzyszeniu coś takiego było, tylko ja widzę zupełnie inny problem, bo te dwadzieścia lat wstecz a nie mieliśmy tak mediów społecznościowych rozwiniętych jak w chwili obecnej. Nie mieliśmy konkursów talentów, różnych innych dziwnych rzeczy. I wtedy ludzie chcieli grać. W tym momencie, jak na przykład poproszę kogoś, zdarza mi się czasami, jak poproszę kogoś, żeby zagrał na takim evencie, na przykład jakiejś wystawie, to pierwsze pytanie brzmi, a ile ja za to dostanę? Zawsze rozchodzi się o pieniądze. Ja to rozumiem, ja to szanuję, jednakże uważam, to jest moje zdanie, nie każdy musi się z tym zgadzać, ale a, nie masz jakiejś większej twórczości, pokaż się, żeby oni Ciebie docenili, a wtedy możemy zorganizować koncert, gdzie będziesz miał z biletów jakieś pieniądze, gdzie będziesz miał z czegokolwiek i jesteśmy w stanie coś więcej zrobić.
Ale kiedyś też bluesy były takim, taką sytuacją, gdzie można było zagrać jam session. Niestety te bluesy troszkę się zmieniły w ostatnich latach.
Znaczy bluesy zawsze były, w tamtym roku nie było. Nie chcę się wypowiadać, bo na ten temat powiem Ci szczerze. Mam, mam żal, mam żal na przykład e, do Tarnowskiego Centrum Kultury, ale to jest mój żal. Bo my na przykład w tamtym roku ustaliliśmy wszystko dokładnie, co, gdzie, jak, bo zawsze te bluesy były od, od ponad dwudziestu lat. Przedtem było, w, przepraszam, później zaczęły się w stowarzyszeniu. Stało się tak, a nie inaczej. Trudno. Przykro mi jest tylko z jednego powodu, że nikt się ze mną nie skontaktował, że sorry, ale tych bluesów nie będzie.
W takim razie, Piotrze, powiedz nam na koniec, jakie w najbliższych miesiącach wydarzenia muzyczne będziemy mogli zobaczyć w Stowarzyszeniu Przepraszam.
Dużo <laughs> niespodzianek, ale nie, nie, Krystian, nie znam, nie pamiętam tego wszystkiego. Wiesz, e, za dużo się dzieje, non-stop ktoś się zgłasza i e, nie jestem w stanie tego spamiętać, a w chwili obecnej, no niestety nie mam kalendarza, gdzie mógłbym Ci to wymienić po kolei. Natomiast wszystkie nasze wydarzenia możecie śledzić na Facebooku, na naszej stronie na Facebooku i one są uaktualniane na bieżąco.
Dlatego zapraszamy na Facebooka Stowarzyszenia Przepraszam, a Tobie, Piotrze, bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję. Miło było.
Dzięki.